Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę mega trafy, dwa razy Rashford, dwa razy Ginola i to nie wszystko. Pokażę wam mój mega mocarny skład. Tak naprawdę ten skład jest tak mocarny, że już nie potrzebuję żadnych upgrade'ów. Dodatkowo tutaj macie moją fotę z Exposito i mam dla was mały challenge. Widzicie, wrzuciłem ostatnio specjal na pięć tysięcy subów. Jeśli wbijecie tam pięćset łapek powiedzmy, to zrobię taki vlog z tego, jak idę na meczyk i proszę Exposito, żeby otworzył mi paczkę w E A Sports F C. Mam nadzieję, że wam się to spodoba, także wiecie, łapkujcie i ten film, i ten z specjału. Ogólnie polecam cały obejrzeć, bo myślę, że fajnie wyszedł, także zapraszam was już do oglądania tego materiału. Bo nie było mnie bardzo długo i otwierałem paczki na, na webapie, taki składzik się złożył, Dinho, Zidane zrobieni za darmo, do tego Guwu doszedł, Rashford trafiony wczoraj, Ginola trafiony wczoraj, tutaj Okocha przepalony, <laughs> bo, bo trafiłem duplikat, chyba z cztery razy go trafiłem. Tutaj w ogóle Graven ani Lori się nie mieszczą nawet na ławce. Ławka też musicie przyznać Neymar, Musiala, Garrincha, Kessie, Jesus, De Jong, Eto, Kin, Okocha, Messi, Kunde, Ginola, to jest cała ławka. No, w składzie to się raczej nie zmieszczą. Najlepsza formacja po ten skład to by była chyba jakaś, nie wiem, na dziesięciu napastników, ale powiem wam szczerze, już nie mam zamiaru chyba żadnego meczu w FIFA grać. Zagrałem FUT Champions, grało się średnio fajnie, no ale mam taki składzik, taki endgame, że tak powiem. Chciałbym jeszcze trafić Nazario, także powiedzmy, że zapolujemy dzisiaj właśnie na niego. No zawsze to jakiś smaczek jest tak naprawdę, więc zrobimy sobie ikony, zrobimy sobie osiem pięć plus, no mam nadzieję, że wpadnie chociaż, chociaż ten Nazario. Zastanawiam, czy nagrywać te paczki. Dobra, nagrywamy, nagrywam te siedem paczek osiemdziesiąt pięć plus. Jest sens to skipować? Zobaczmy sobie tego, tego typa, to jest dziewięć trzy. No na nic nie liczę już tak naprawdę. Okej, Petit. W sumie fajna paczucha. No dobra, kolejna osiem pięć plus razy dziesięć. Skipować to w ogóle głupie jest to, że cały czas tocy się jako pierwszy pokazują i to trochę zabije jakby, że tak powiem, jakieś emocje tej pierwszej karty. No i mamy Okoczę znowu po raz kolejny, już chyba czwarty czy piąty raz go trafiłem w ogóle. Alissona to z siedem razy trafiłem, Okoczę już sami widzicie, <laughs> że znowu, znowu wpadł. Kolejna paczka, a nie, bo <laughs> muszę, musimy go Okoczę. Ciekawe, ile on kosztuje. Okej, dwieście koła tak mniej więcej trzyma cenę, odkąd go pierwszy raz trafiłem, czyli kilka minut przed wejściem tej drużyny. No i zobaczymy tutaj. Jest oczywiście Totsik, bo inaczej być nie może. Jest to Klaus, a w środku może jakiś futties jeszcze, Nazario. Kolorowa paka, ale no taka sobie, jest ten Walker, ale nic zbytnio ciekawego. Mamy dwie paczki tutaj kolejne. Możemy sobie zobaczyć, czy będzie chociaż jedna. No był już niby ten Okocha. Tutaj mamy, myślę, że to Diva, tu Saliba jest.
Dużo koloru i Petit, dwie ikonki. No dobra, muszę to przepalić w sumie. Zobaczymy. Ok, to będzie osiem, dzień cztery, sorki. Oczywiście klasyczne duplikaty. Może Nazario. W końcu Nazario będzie. Na razie Totsik. Klasyczny Totsik. Kimmich nie. Ter Stegen. Ok, dzień cztery. O rany, trzy duplikaty. Ale fajna paka w sumie. Patrzcie, najniższy over to osiem dziewięć. No dobra, mamy, ja już powiem szczerze, tyle tych pików otworzyłem. Raz Neymara to co z tego trafiłem. Yy... Kessiego wczoraj, a zobaczymy dzisiaj. Kilka też tych pików porobimy. Jest Mertens, ale on ma to w ogóle chyba najgorszy w ogóle jaki widziałem pik tego typu. No to bierzemy Trippiera po prostu i od razu lecimy z tymi paczuchami. Zobaczymy, tutaj trzy paczki mamy, ale od razu otworzymy to osiem pięć plus razy dziesięć. Te mniejsze to nawet nie ma co tam patrzeć. Dzisiaj miałem clickbaita, znaczy mm, przestraszyłem się, że trafiłem Nazario i tego nie nagrywałem, ale to był na szczęście lub nieszczęście Roberto Carlos wymienny, Brazylia. A tutaj mamy no jedno z gorszych chyba w tym odcinku paczek, no trudno. Tutaj na koncie Road to Glory mamy idealną liczbę monet, dlatego liczę, że paczka przyniesie nam co najmniej dobry traf. Zobaczymy, Totsik to tylko Mbappe w sumie może być dobry i w sumie może być, ale tylko narodowa się zgadzała i liga w sumie też. Zobacz, no, no, mamy to, mamy to, mamy Rashforda, elegancko. Ile? siedemset pięćdziesiąt. Wczoraj go trafiłem na głównym koncie, to kosztował dziewięćset ileś. No a tu mamy Rashforda. To jest w ogóle chyba najdroższa oprócz Benzemy karta tutaj do trafienia. Co ciekawe, na obu kontach miałem Rashforda Totsa. No i teraz jest jeszcze upgrade tego. Mogę sobie wam pokazać od razu składzik. Znaczy to nie jest składzik, po prostu wrzuciłem losowe najlepsze karty, tak to się prezentuje. No to Rashforda się wywali tego, tego czerwonego i wleci tutaj Futties. A raczej nie będzie nim grano, chociaż może jakieś testowe. Nie no, przy, wypadałoby zagrać albo tutaj, albo na głównym koncie jakiś meczyk tym Neymarem też coś popykać, Araujo. No ogólnie tutaj też fajne karty potrafiłem. I na głównym, i tutaj fajne karty powpadały. No dobra, kolejne dwie paki. Nie było duplikatu, także od razu możemy sobie otworzyć paczuchę. Francja? Nie. Kimmich? Nie. Brandt? Tak. Do trzech razy sztuka i w środku Ronaldo Nazario. O, jest w sumie Falcao. No w sumie, ej, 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 jakby tak popatrzeć. osiem totsów, Maguire, Falcao, pod foder idealnie, no lepiej chyba być nie mogło. Także zrobimy sobie jeszcze jakieś ikony. No i tutaj jeszcze jedna. Jeszcze kilka będzie tych osiem pięć plus pewnie. Anglia Harry Kane? Nie. A. Smalling, ok.
I Sidor też, patrzcie, dzień toców. No mega sypią. Pod względem woderu to w ogóle jedne z lepszych. No mówię, liczba końców zobowiązuje, oddaje. No jest po prostu świetnie. No dobra, mamy, mamy pika z ikoną, już go na głównym koncie dwa razy zrobiłem, bo tylko dwa razy można. dziewięćdziesiąt dwa plus sami atakujący, zobaczmy tutaj na Road to Glory. No, przepalimy na to Torresa i wrócił Torres, także będzie chyba go jeszcze raz trzeba przepalić. Dla odmiany zrobimy teraz pika zmiennokształtnego dzień trzy plus. Mamy, mamy pika dzień trzy plus. To co? Jedna karta dziewięćdziesiąt dziewięć lub dziewięćdziesiąt osiem i niech nie będzie to Alisson. Takie życzenie mam. No, są trzy futties. Najwyżej oceniony, no... Mm, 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 bez znaczenia. Nawet w ciemno. Niech będzie Bennacer. Swoją drogą jest Lacroix w S B C, a w zasadzie w zadaniach. Trzeba robić te paczki osiemdziesiąt plus razy trzy. Karta fajna, ale no, no jak karta po prostu. Mamy paczkę na Road to Glory trzydzieści osiem cztery plus. Dużo kosztuje to S B C, także liczymy na coś fajnego. Tocik oczywiście musi być. Brazylia S P O, Anderson Talisca. Zobaczymy. U, dużo toców. A na końcu czy się coś skrywa? Nic, totalnie nic. Ale w sumie fajny foder. No, klasyczny foderek. Nic specjalnego. Słuchajcie, trzeba się po prostu bawić. Player pick z ikoną jeden z czterech w ciemno. Ja zamknę oczy, żeby nie było. Czekajcie. Poszło, nie wiem kto tam jest, totalnie. Robię la zabawę, zamieszanie w lewo, w prawo. Do przodu się niestety nie da. W lewo, jeszcze raz w prawo, w lewo, w prawo, w lewo. Weźmy tego. Van Basten. No, dobry overall. Nie wiem kto tam był w środku. Znowu, znowu player pick w ciemno, tym razem ten dziewięćdziesiąt plus Shapeshifter, Tots lub Futties. Także zamykanko. Dobra. Poszło, nie patrzę. Mam nadzieję, że wybiorę tego Ronaldo, czy tam Messiego dziewięćdziesiąt dziewięć, albo Neymara. Albo M-, Mbappe może, nie wiem. No zobaczmy, co tu weźmiemy. Niech będzie ta karta. O kurde, to chyba najgorsza. No nie wiem jakie były. No dobra, to teraz kolejny player pick z ikoną w ciemno. Ja będę tak szybki, że nawet nie zauważycie, kiedy ten pick się otworzy. Czekajcie, bo aż mi Xbox zgliczowało. Dobra, teraz jest ok. Dobra, uspokójmy emocje, zamknijmy oczy i otwórzmy. Nie wiem, tu pewnie jest Pele jakiś, ja go nie wezmę. Ale zamieszamy. Teraz w prawo idzie gałka, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Zróbmy tak. Exposito strzelił dwie bramki, dwie z głowy.
Nie wiem, co to za, za moja jakaś tutaj rozkmina, ale dobra, to zróbmy jedna i druga, jedna i druga. Jeszcze była asysta, no to, to jeszcze chwilę zamieszajmy i weźmy tego. Owen, ok. Jak widać, Okocha mnie bardzo lubi, łącznie chyba z pięć razy już go trafiłem. Ale drugi raz dzisiaj w odcinku. To już jest główne konto Player Pick w ciemno. Ten y, wysyłamy tutaj Okoczę. Mam nadzieję, że Okocha duplikat przyniesie coś fajnego. Nie wiem, kto tutaj jest. Mam nadzieję, że mam wybór między Mbappe, Ronaldo, Messim i Neymarem. To bym w sumie i tak w ciemno to robił chyba, bym nie wiedział, nie wiedział kogo brać. Weźmy tego typa. Ake. Mm, chyba jeden z gorszych. Raczej. No dobra. Fajne trafy w sumie dzisiaj. Rashfordzik wpadł i wczoraj, i dzisiaj na głównym, i na Road to Glory. Tak ogólnie się prezentuje już mój składzik. Tutaj Okocha już znowu, znowu był w koncepcyjnym, ale już wszystko wraca na swoje miejsce. Ogólnie też na biedę w klubie narzekać nie mogę, bo widzicie sami, że tego jest mnóstwo. Także ja już wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, dajcie znać, czy wy też macie takie podkręcone draw, bo to naprawdę to, co mi sypie ostatnio. No ale wiadomo, jest futties, jest sierpień, no to fajne trafy siłą rzeczy same, same wpadają, także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, wiecie co robić pod tym filmem i pod tym filmem ze specjału, także trzymajcie się jeszcze raz, do usłyszenia, cześć.